Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy. Witam Cię w kolejnym poradniku, w którym szybko, krótko będziemy rozwiązywać wybrane problemy techniczne i konfiguracyjne związane z sklepami, systemami reklamowymi itd. Jeśli masz pomysł na jakiś temat, który mógłbym poruszyć, zostaw koniecznie swoje dane w ankiecie razem z propozycją tematu i ja chętnie taki temat przerobię, oczywiście w miarę też swoich możliwości, natomiast bardzo chętnie na pewno się temu tematowi przyjrzę. Jeśli interesuje Cię współpraca, też dane do mnie są w opisie, a my myślę, że możemy zaczynać i przejść do tematu tego odcinka, czyli konfiguracja katalogu produktowego Meta Ads z platformą IdoSell. Z menu po lewej stronie wybieramy opcję Marketing i integrację, opcję Facebook i tutaj jest takie okienko feed produktowy i zestawienie danych. Klikamy, ja mam to już oczywiście skonfigurowane i wzorcowo powinno wyglądać to w taki sposób, czyli tutaj jest zaznaczona opcja tak w okienku generuj feed produktowy dla Facebook, to tak, chcemy to wygenerować. I tutaj poniżej jest informacja o statusie pliku eksportu. Podejrzyjmy sobie, jak to wygląda. Plik eksportu wygląda w taki sposób. Oczywiście musiałem to zamazać, natomiast u Ciebie to będzie po prostu link. Ten link będzie nam potrzebny później do konfiguracji katalogu produktowego, tak więc po prostu polecam go skopiować. A tutaj w sekcji edycja wyświetlą się dodatkowe informacje dotyczące samego feedu produktowego i konfiguracji tego feedu. Całkiem sporo opcji tutaj mamy. Możemy na przykład nie eksportować pewnych produktów, a inne eksportować, ale to, co przede wszystkim nas będzie interesować, to jest ustawienie godzin eksportu. My najczęściej ustawiamy eksport feedu produktowego na jakieś godziny nocne, bo wtedy najczęściej sklepy mają najmniejsze obłożenie, najmniej ruchu, więc też nie obciążamy dodatkowo tego serwera. I pierwszą operację wykonujemy gdzieś w godzinach nocnych. Dla przykładu tutaj o 2 w nocy, kolejne co 24 godziny, natomiast możesz to pod siebie ustawić i klikamy tutaj zapisz. Przy tej okazji warto powiedzieć, że za pierwszym razem, jak konfigurowałem ten feed produktowy, niestety Facebook nie był w stanie wczytać tych produktów. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego był ten błąd. Sam system IdoSell poinformował mnie o tym, że może wystąpić taka sytuacja i wtedy zalecają odczekać jakiś czas. Ja odczekałem jeden dzień, następnego dnia już ten feed mogłem skonfigurować. Tak więc jeśli u Ciebie wystąpi taka sytuacja, to w pierwszej kolejności zalecam odczekać 1 czy 2 dni i sprawdzić, czy ta konfiguracja będzie dalej możliwa. Tak więc klikamy sobie plik eksportu, kopiujemy URL naszego pliku produktowego i idziemy do Facebooka, do ustawień firmowych.
Ja tutaj mam już skonfigurowany katalog, natomiast jeśli Ty nie masz tego katalogu, to tutaj niebieski przycisk, utwórz nowy katalog i wyskoczy mniej więcej coś takiego. Jeśli sprzedajesz produkty online, czyli po prostu jesteś sklepem internetowym, sprzedajesz produkty, które można u Ciebie zamówić i ty wysyłasz te produkty właśnie w formie jakiejś paczki do klienta InPostem, kurierem, no to to jest opcja dla Ciebie. Możesz też połączyć się z wybraną platformą partnerską, no my tego tutaj nie robimy. I następnie przydzielamy odpowiednie portfolio firmowe, czyli nasz menedżer firmy. Tutaj domyślnie jest oczywiście poprawnie wybrany, więc tego nie robię. I wybieramy sobie nazwę. Sugeruję i zalecam nazywać katalog produktów nazwą po prostu domeny naszego sklepu internetowego, ewentualnie domena sklepu, myślnik, język, jeśli mamy sklep wielojęzyczny. Myślę, że to mocno ułatwi Ci potem zarządzanie tym katalogiem. Klikamy opcję dalej. Teraz musimy połączyć piksel, który zainstalowaliśmy na stronie internetowej. Odnośnie instalacji piksela mam osobny poradnik, tak więc po prostu tam Cię odsyłam. Klikamy dalej, ustawiamy uprawnienia i przechodzimy do opcji przesłania produktów. W tym miejscu będzie nas interesować opcja połączenia z zestawieniem danych, natomiast ja cofnę całą tę konfigurację, bo nie chcę tutaj robić bałaganu na tym koncie reklamowym, ale przejdę do konfiguracji i też krok po kroku Ci to pokażę. Konfigurując plik właśnie poprzez przesłanie zestawienia danych, tutaj wyświetli Ci się menu podobne do tego albo takie samo. Tutaj wklejamy link z naszymi produktami, link, który wygenerowaliśmy ze sklepu internetowego. Podajemy dane do logowania, o ile oczywiście ten plik jest chroniony hasłem. Najłatwiej będzie to sprawdzać po prostu otwierając sobie ten plik z jakiegoś trybu incognito przeglądarki, żeby nie być jednocześnie zalogowanym na tym sklepie internetowym. Przechodzimy dalej i w tym momencie musimy ustawić podstawowe informacje o tym pliku. Nazwa, ja sugeruję nazwać ten plik nazwą domeny, z której pochodzi, czy nazwą sklepu internetowego, domyślną walutę, no w naszym wypadku to będą PLN-y, harmonogram zestawienia danych, czyli możemy sobie zdefiniować, kiedy Facebook będzie pobierał informacje o tym pliku. I teraz tutaj bardzo ważna uwaga, jeśli zostawię częstotliwość co godzinę, to to jest w tym wypadku bez sensu, ponieważ plik produktowy na stronie internetowej odświeża się o 2 w nocy i potem co 24 godziny o 2 w nocy. Tak więc jeśli ten plik tutaj będzie odświeżał się co godzinę, to i tak nic to nam nie da. Nie załapie najnowszych poprawek, najnowszych zmian w tym głównym pliku produktowym generowanym przez stronę. Wobec tego ja sugeruję zmienić opcję na codziennie, ustawić na przykład godzinę trzecią w nocy, czyli godzinę po tym, jak nasz plik produktowy na stronie się odświeży. I w ten sposób najpierw plik produktowy odświeży się na stronie, zostaną sczytane dane magazynowe, ewentualnie nowe dodane produkty itd., itd., a potem ten odświeżony plik o 3 w nocy zostanie załadowany przez Facebooka. No i klikam opcję prześlij i teraz Facebook to przetwarza. Ja oczywiście ten plik produktowy od razu usunąłem ze względu na to, żeby nie dublować treści, bo już tutaj miałem załadowane produkty w tym katalogu. Natomiast jeśli wszystkie kroki wykonasz tak, jak pokazałem, to wszystko <laughs> będzie w porządku i pliki niedługo zaczną się pojawiać w Twoim katalogu. A ja ze swojej strony dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli ten materiał Ci się podobał, oczywiście kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Jeśli szukasz agencji marketingowej, z którą mógłbyś podjąć współpracę, zapraszam Cię do Artystów Reklamy. Link do mojej agencji masz w opisie tego materiału i no cóż, widzimy się wkrótce. Do usłyszenia. Cześć!